Cześć, witajcie na kanale Bez Lusterka. Dziś zaprezentuję, jak zrobić takiego glutka, żeby się fajnie spędzili czas. Do tego nie ma dużo produktów potrzebnych i każdy ma te produkty w domu. I żeby było dużo łapek w górę, subów, komentarzy i jeszcze małe info, że będę kasowała moje filmiki, będę robiła lepsze filmiki. No i jutro będzie film, jak zrobić glutka piankowego, to już jutro powiem, jakie są przepisy, co nam będzie potrzebne do zrobienia takiego glutka. Rozciąga się, tylko jeszcze muszę dodać takiego specjalnego składnika i do Was wrócę i Wam pokażę, jak się rozciąga. I tu zamoczyłam takim specjalnym i się rozciąga. Proszę bardzo. Bo jak będzie, to ja, że jak nie dodacie do tego, co będzie pierwszym pokazywane, to wtedy nie będzie się rozciągało i nie będzie glutkowate. Więc do zobaczenia i zostańcie ze mną. Dobra, co nam będzie potrzebne? Woda, barwnik, ale to nie jest obowiązkowe, wykałaczka do mieszania albo coś innego. Będzie nam potrzebna szklanka do mieszania, pudełko na glutka, mąkę i jakieś płyny. Ja wybrałam Isanę, bo to mi pachnie Isaną i chcę, żeby nie pomieszać składników. Tu mam mało, a tu mam wielo, dużo bardzo, więc jak mi się ten skończy, dodam troszkę tego, albo cały ten, jak mi się nie będzie chciało wycisnąć. A potem dodam obowiązkowe, że dodam tu. Więc okej, zaczynajmy. Do miski. Ja zmienię statyw i do Was wrócę, żebyście mogli widzieć te składniki nasze. Dobra, zmieniłam statyw, żebyście widzieli. Do kubka dajemy jakiś płyn.
Skoro jest tylko jedna rzecz w menu, to weźmiemy to.
Tyle, ile chcemy mieć glutka, dodajemy tyle płynu. Dobra. Ja tutaj, kochani, dodam troszkę. Dodam trochę tego, bo ja chcę mieć dużego gluta. I tutaj mieszamy to razem, bo muszą być dwa płyny. I dodajemy barwnika.
Jak rocznicowa kolacja. Mój syn Max będzie dziś nieobecny. Chłopak leży, bo jest chory. O, no bardzo mi przykro. No a co z Phoebe? Zdrowa jest?
Mam na imię Phoebe i mam tylko w głowie.
No i sobie mieszam, dopóki nie uzyskam koloru, który mnie zachwyca. Dodam jeszcze troszkę.
Musimy już kończyć, ale wezwiesz ludzi i naprawisz auto.
Oczywiście! Wszystko dla mojego kuzyna.
Przepraszam, że to tak głośno jest, ale trudno. To robi. Dobra. Następnie dodajemy mąki powoli.
Dajcie znać, kiedy walnie.
Na razie tyle.
Pozwolił wziąć moją armatę.
Więc przyjdę do Was, jak już to wymieszam, bo mi to troszkę zajmie. Ale w ogóle poczekajcie, bo coś już mi tutaj szybciej się to robi dzisiaj. Dodaję jeszcze mąki.
Nauczyliśmy się czegoś bardzo ważnego. Odrobina miłości może wiele, wiele zdziałać.
Dobra. Tyle.
Zasadniczo grafitową
I to mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. I żeby... O Jezus, złamałam wykałaczkę. No złamałam, no.
Zobaczyć na sekundkę?
Idę po wykałaczkę. O, i jeszcze zapomniałam, że jutro, jak będziemy już robili tego glutka, tego piankowego, to on bardzo jest super. I on coś takiego robi.
Okej, zanim Phoebe zepsuje niespodziankę.
Super. Dobra.
Wszystkiego najlepszego!
Samochód! O kochanie, dziękuję. Potrzebne nam nowe auto.
Jest szare.
Grafitowe!
No i robimy do tej pory to wszystko robimy, dopóki nie uzyska się nam jednolita konsystencja tego wszystkiego.
Fantastycznie,
Ale dodam jeszcze, bo się klei bardzo do rąk.
Samochód zrobił się szary.
Tajemnica. Chyba przezwyciężyłam problem, nie?
Cóż, wielka szkoda. Tego, kto zmienił auto na szare, kocham nade wszystko. To mnie, to mnie!
No i teraz w łapkach. Na początku będzie się troszkę kleiło, ale im więcej będziecie się tym bawić, tym lepiej będzie się nam to robiło.
Można być zwyczajną nastolatką, gdy jesteś wampirzycą.
Jeszcze jest taka konsystencja
Nie da się.
bardzo rzadka,
Życie i przygody.
ale
Wątpliwości i miłosne.
idę to wytrzeć, wrócę do Was wtedy, coś tu muszę ogarnąć. Dobra, jestem i właśnie jeszcze teraz przyszły dziewczynki, zakolędowały, ładnie śpiewały, a teraz sobie robimy to dalej.
Wiesiłem pelerynę.
Posprzątam
Niczego.
Odwieszam.
i tyle powinno nam wystarczyć tej mąki.
Czemu waszym ogrodzie jest
Jak nie, to dodamy.
Później.
Stąd ładnie one śpiewały. Dajmy im 4 złote.
Puścił kradzione kury tu do nas.
Dobra, grzmotomocni, otoczyć kury.
Teraz w rękach mieszamy naszego glutka do uzyskania takiej konsystencji ładnej. Dam pauzę i wrócę, jak ogarnę z mąki, no i zrobię gluta. Dobra, mam zrobione i na razie się nie rozciąga. Drugiego glutka przesadziłam do tego. Teraz bierzemy naszą wodę i wkładamy do tej wody.
Dzień dobry pani. Dzwonię do pani restauracji zamówić pizzę.
Może być nawet zimna.
O, przepraszam, muszę odebrać. Żadnej pizzy dla was!
No i po prostu to robimy do uzyskania dobrej konsystencji.
Oj, proszę, wciąż się pani gniewa, że razem z bratem zniszczyłam pani kuchnię? Czy to jest twarz osoby, która chowa urazy? A kim jest ten aniołek? O, moją siostrzenicą Darcy Wong. Darcy, przywitaj się z okropną dziewuchą. Tutaj mieszkała moja najlepsza kumpela. Fajne miała meble. Długo tu mieszkacie? Kupicie jakieś fajne meble? Nasze meble już są. O, no jasne, dostałam z Wonga. Cześć, jestem Nora. Pogadamy? Zależy. Każesz mi włożyć taką opaskę? Nie gadamy.
Dobry wieczór sąsiadom. Witamy w naszym domu.
No i nie rozciąga się, bo musi wyschnąć. Wrócę, posprzątam. No i tam będzie mi musiało wyschnąć, żeby się rozciągała i nie lepiła się do naszych rąk.
W naszej okolicy. To należy zrobić.
Jeszcze dam do wody.
Dlaczego ty masz mówić, co trzeba robić?
Cóż, przecież wiadomo, że będę dowódcą, bo założyłem sąsiedzką pięść na łobuza.
Może zagłosujemy na dowódcę. Ja proponuję panią Wong. To ja!
Nie mam nic przeciwko zdrowej konkurencji, ale zanim zagłosujemy,
Więc wrócę do Was, jak mi to ostygnie.
każdy sąsiad dostanie furtkę pięści na łobuza gratis.
Więc pa! No i po dalszym mieszaniu glut powinien się rozciągać.
Kto założył całą sieć kamer szpiegujących wokół domu?
No i być elastyk.
Przestań. Spójrz. Okej, co to za
Więc bardzo jest super.
To przez ciebie, Max.
Jak Wam stwardnieje, dajcie do wody, pomemlajcie.
Przez to, że skumałeś, że jesteś wandalem, kamera wylądowała na bloku sąsiadów.
No i wtedy będzie już.
Pani Walker wokół pięści na łobuza, tata jest upokorzony i z jakiejś przyczyny nie nosi spodni.
Wiecie? Więc proszę o łapki w górę i subskrypcję. Jakbyście mieli do mnie pytania, czy mąkę można zamienić, czy można jakieś inne, no to ja Wam odpiszę na ten komentarz. Bye!
Hank, jesteś w ogrodzie. Nie możesz włożyć